Biblioteka Urzędu Miasta i Gminy dzieliła się w Pobiedziskach na dwie filie, dziecięcą i tę dla dorosłych. Konrad zaprosił się do tej pierwszej. Miał na uwadze fakt, że wesele bądź co bądź jest lekturą szkolną, a także, że dorośli pewnie by nie przyszli na przedstawienie kukiełkowe. Jednakże, jeśli się spodziewał, że młodzież przyjdzie gromadnie, miał go spotkać zawód. Za piętnaście druga, kiedy stawił się w progach biblioteki, budynek odziedziczy, odziedziczony przez nią po dawnym posterunku M O miał kraty w oknach i wyglądał bardzo posępnie. Sala była jeszcze zupełnie pusta. Miłe panie biblioteki, jedna ruda jak kasztan, druga siwa, które właśnie skończył ustawiać krzesła w kilku rzędach, zademonstrowały mu piękny plakat wiszący na drzwiach. Identyczny zauważył już na dole, przy wejściu od ulicy. Zachęcający do przybycia na spektakl. Wstęp wolny. To go nieco zmartwiło. Jednakże mimo swej urody i atrakcyjności plakat zadania nie spełnił. O godzinie za pięć druga na sali znalazły się tylko dwie osoby. Babcia Jedwabińska oraz Aurelia. O drugiej, kiedy Konrad, blady i tragiczny, rozstawił już scenkę i usadził lalki w pogotowiu, drzwi wejściowe otwarły się z rozmachem i wkroczył Gburek. Konradowi zmiękły kolana. Koniec. To już teraz udać się nie może. Z tym szydercą przed oczami? Z tym zbójem, gotowym na każdy podstęp, na grę nie fair, nawet na tak zwane mordobicie, czego dowód dał w Maliniaku? Nic to, że w pojedynku zwyciężył Konrad, który na takie właśnie okazje przygotowywał się przez ostatnie lata, ćwicząc intensywnie karate w klubie sportowym Lech. Nic to, że zwycięstwo miało wymiar nie tylko fizyczny, lecz i moralny. Upokorzony Gburek teraz właśnie się odegra. I to, niestety, w obecności Aurelii, która, co tu ukrywać, bardzo wyraźnie przedkłada zwierzęcą cielesność po niektórych nadintelektualną moc i rozliczne duchowe talenty innych. To się, niestety, rzuca w oczy. O, proszę. Przed chwilą konferowała poważnie z bibliotekarką, ale wie wszedł Gbur, ona już się śmieje. Niby to nie patrzy na niego, czarną główkę opuściła dość nisko, ale z miejsca, gdzie znajduje się Konrad, widać bardzo wyraźnie jej profil i uśmiechnięte usta, które Gbur pozwalał sobie całować w tych malinach.
Konrada ogarnęła furia. Dobra, pomyślał. Poczekaj, ja ci teraz pokażę. Możesz sobie drwić, kpić, możesz przeszkadzać i podkładać mi rozliczne nogi. Nie ujrzysz dziś porażki Konrada Bittnera. Energicznie stanął za swoją scenką i sprawdził, czy jak podłączony jest magnetofon. Kątem oka ujrzał panią bibliotekarkę w sąsiednim pomieszczeniu. Stała pochylona nad biurkiem, mówiąc półgłosem do słuchawki. No, to niech szybciutko przychodzą. I zawołajcie panią Kwieciszewską, ona interesuje się sztuką. Poczuł delikatny zapach magnolii i ciepło przy swoim policzku. Nie musiał się odwracać, by wiedzieć, że stoi przy nim Aurelia. Jeśli chodzi o perfumy, był nieomylny. A więc przyszła pomagać. Odwrócił się ku niej. Stała bardzo blisko. Maleńkie wisiorki migotały po obu stronach jej kremowej twarzy. Oczy też migotały. I, czy to możliwe? Miała chyba trochę pomalowane usta. Konrad odwrócił od nich wzrok. Flirciala, salon. My. Zaczynajmy, rzucił sucho. Już chyba nikt nie przyjdzie. Nie, poczekajmy jeszcze choć pięć minut, szepnęła ona. Dajmy im szansę. Przecież jeśli się spóźnią, nie zobaczą początku. No dobrze, zgodził się po namyśle. Może i racja. Gburek zasiadł leniwie na drugim rzędzie krzeseł, tuż za babcią. Podstępnie zaczął z nią żartować. No, no, co ze spryt, chce sobie kupić zacną staruszkę. Ale to on, Konrad, jest z Aurelią. Przez najbliższą godzinę ona będzie w jego teatrze odsywać kurtynkę.